Obejść przez getto, boś wolę zdobyto i łunami czerwieni się noc. Stare miasto już płonie, a nam dleją już dłonie.
2 sierpnia pomiędzy godziną 10 a 11 rano wkroczyła na teren naszego domu przy Rakowieckiej 61 grupa żołnierzy niemieckich. Dowódca dał rozkaz, by wszyscy obecni zeszli do suteren. Drugi Niemiec zażądał ode mnie zegarka. Po zabraniu zegarka kazał mi iść do pokoiku woźnicy. SS-mani nie byli pijani. Po zejściu się wszystkich, około 50 osób, w pokoju woźnicy zamknęli drzwi i po kilku minutach otworzyli gwałtownie, wrzucając dwa granaty. Wszyscy upadli na ziemię. Utworzył się zwał z leżących ludzi, kilkuwarstwowy, ponieważ pokój był nieduży. Rozległy się jęki. Stojący przy drzwiach SS-man otworzył ogień z rozpylacza. Zrobiło się cicho. SS-man oddalił się od drzwi. Rozpoczął się ruch i słychać było jęki, które zwabiły SS-mana. Otworzył on ponownie ogień z rozpylacza, rozpoczynając od pierwszych szeregów, to jest od kobiet. Strzelał tak długo, aż znowu wszystko ucichło. Zginął wtedy leżący przede mną brat Furtian Czesław Święcicki i leżący obok mnie 10-letni chłopiec. Sam otrzymałem postrzał w obie ręce. Ponieważ w tej chwili któryś z rannych poruszył się czy jęknął, stojący przy drzwiach SS-man ruszył w głąb pokoju, rzucając przekleństwo. Wszedł butami na moje plecy i huśtając się powiedział po niemiecku: ten jeszcze za świeży. Der ist noch zu frisch. Strzelił z rewolweru, celując prawdopodobnie w głowę, trafiając w koniec ucha. Po pewnym czasie na miejsce egzekucji przybyło dwóch rozmawiających po niemiecku, którzy szukali zegarków przy zabitych, widocznie nie wiedząc, iż zostały zabrane. Znów posłyszałem strzały oraz uwagi słowne po niemiecku. Ten jeszcze dyszy, daj mu dwa strzały. Piękna robota. Cała egzekucja wraz z dobijaniem trwała dobrych kilka godzin. Dokładnie w czasie nie orientowałem się, ponieważ SS-man, jak zeznałem uprzednio, zabrał mi zegarek.
Masakrę przy ulicy Rakowieckiej, w której zginęło około 40 Polaków, przywołał w swoich zeznaniach przed Okręgową Komisją Badania Zbrodni Niemieckich ojciec Aleksander Kisiel. Oprócz zakonników zginęli tam pracownicy domu, a także kilkanaście osób, które schroniło się w klasztorze po wybuchu powstania. Było to 2 sierpnia 1944.